Wszystko wokół tak się zmienia, gdy cię nie ma. Nie obudzi mnie już słońce skradające się za drzew. Promieniami nie przebije ciemnych firan. Nie uniesie mnie do życia ta ciekawość, którą piłam z oczu twoich, nieprzytomnie opętana. Już nie słyszę ptaków śpiewu, których lekkie dźwięki roznosiły się wokoło jak piosenki. Nie poczuję woni kwiatów, których porzucone pąki z ranną rosą przynosiłeś dla mnie z łąki. Wszystko wokół tak się zmienia, gdy cię nie ma. Nie ciekawi mnie już ziemia, jak wygląda błękit nieba, który raził nasze oczy silną barwą purpury odziany, przeplatany nicią złotą, słońca promieniami tkany, który dla mnie malowałeś potem. Powiew wiatru rozwiał wkoło naiwności mej marzenie i ktoś inny będzie obok czekał na twych oczu znak, by przytulić się do ramion, twoich ramion, których ciepła już mi dzisiaj brak. Jak mam spojrzeć na mój świat bez ciebie? Świat, po którym prowadziłeś mnie, unosząc w swoich orlich ramionach. Gdzie jest droga, którą szłam, szczęściem duszy wiedziona, taka lekka jak motyl, radosna? Gdzie mam szukać tamtych dłoni, ich dotyku mrowienie, gdy tuliły mój niepokój gorącym promieniem? Kiedy szarość zaglądała do mych małych okien, mym aniołem stróżem byłeś o zmroku. Jak uwierzyć, że wraz z tobą odejdzie w nieznane wszystko to, co jeszcze wczoraj było tak kochane? Płacze ze mną moja radość, w kwiatach zasuszona, płynie łzami otulona twoja fotografia.